Siemaneczko, z tej strony KuzoneK, witam wszystkich w kolejnym odcinku i chciałbym powiedzieć, że jest FIFA 21 Ultimate Team na moim kanale, a dzisiaj to nie będzie taki typowy odcinek, ponieważ tak jak już widzicie, dzisiaj będziemy sobie wybierać po prostu jedenastkę totsów i z tego, co mi się wydaje, po prostu będą to piłkarze, którzy właśnie w tej FIFA za bardzo tutaj kart specjalnych nie mieli, a jednak się tam wyróżniali gdzieś tam w prawdziwej piłce. No i po prostu ja sobie tutaj będę wybierał, może nie za pomocą tego, jak właśnie oni grali sobie w prawdziwym życiu, tylko po prostu za pomocą tego, jakie karty sobie chciałbym zobaczyć właśnie w tej grze. No i tutaj właśnie macie napisane, że możecie sobie wybrać 11 piłkarzy, którzy w minionym sezonie grali najrówniej i prześlij swój głos na drużynę sezonu graczy. Oczywiście wam tutaj zamieszczę link w opisie i link w komentarzu, postaram się o tym nie zapomnieć. No i co? I myślę, że przejdziemy sobie do wyboru. Oczywiście w komentarzach możecie też pisać, z czym się zgadzacie, a z czym nie. Być może tutaj będziecie mieli bardzo dużo podobnych wyborów do mnie, ale zaczniemy sobie od bramkarza. Ja szczerze mówiąc tutaj sobie na te karty jeszcze nie patrzyłem, więc będzie to dla mnie spore zaskoczenie zobaczyć niektóre z tych kart, przynajmniej mam taką nadzieję. No i oczywiście tutaj na bramce widzę, że mamy Areolę, Gulashiego, Muslerę, Schmeichela. I wydaje mi się, że tutaj wybiorę sobie po prostu Areolę, bo on jest z Premier League, dodatkowo jest Francuzem, ma tutaj sporo takich fajnych linków, a z tych reszty tak, wybiorę sobie tego Areolę, tak na niego postawię. Dalej widzę, że tutaj mam obrońców, jest na pewno Alaba, jest tutaj jeszcze Goldson do zgrania z Tavernierem. Wydaje mi się, że do kogo tutaj jeszcze... Mladenowicz, piłkarz Legii Warszawa z Ekstraklasy, Mukiele, który naprawdę miał też bardzo fajną kartę, Tapsoba, Wan-Bissaka, naprawdę jest sporo bardzo fajnych wyborów, ale ja tutaj powiem wam, że wybiorę sobie tego Mladenowicza, bo być może, znaczy no być może, no ja niestety kibicem Legii lub stety nie jestem, ale za to, że on jest z polskiej Ekstraklasie, to sobie go wybiorę. Dodatkowo na drugą środkową obronę na pewno dam sobie Alabę i z tego co widzę nie są oni tutaj podzieleni w żaden sposób na lewego, prawego i na środkowego obrońcę, tylko po prostu wszyscy są zamieszczeni tutaj w jednej zakładce obrońcy. Dalej wydaje mi się, że wybiorę sobie... Kurde, no nie wiem, wydawało mi się, że naprawdę tutaj w tym głosowaniu będą przeważać piłkarze właśnie z ligi angielskiej, ale wiecie co, ja sobie wybiorę tego Wan-Bissakę, bo naprawdę lubię go oglądać, naprawdę lubię oglądać Manchester United, podoba mi się jego gra i naprawdę z tych wszystkich wyborów mi się wydaje, że będzie to najlepsze rozwiązanie, oczywiście wobec mnie, bo każdy ma inne zdanie. I na tą ostatnią tutaj miejsce w obronie myślę, że mogę sobie dać tego Emre Cana, bo naprawdę ostatnia jego gra mi się podobała, szczerze mówiąc w Borussii on chyba gra na środkowej obronie, a kartę FIFA ma na pomocy, z tego co oglądałem ostatnie mecze Borussii, nie wiem, może i się mylę, ale dam sobie go tutaj, może jakieś zgranie z Alabą i tak dalej, no niestety innego żadnego wyboru nie widziałem, który mógłby być lepszy. Tutaj mamy, widzę, w pomocnikach Chiesę z takich tych bardziej znanych. Na pewno jeszcze jest tutaj piłkarz Tottenhamu, nie wiem jak się go czyta, więc nie będę czytał. I co? I tutaj Ndombele, który właśnie miał Ones to Watcha chyba z tego co pamiętam.
Nkunku jeszcze jest, jest Valverde, ale ja Valverde nie dam, bo jestem kibicem Barcelony, więc piłkarza Realu nie będę wybierał, ale jest Zieliński. O, tego się nie spodziewałem, ale dobra, bierzemy sobie tego na pewno Zielińskiego tutaj jako filar środkowej pomocy. I dalej myślę, że możemy sobie wybrać tutaj, kogoś tutaj miałem już sobie, a tego Chiesę, bo naprawdę jego gra w Juventusie mi się bardzo podoba. Szczerze mówiąc, jestem jego fanem, bo naprawdę jest to młody zawodnik i wierzę w to, że naprawdę może się rozwinąć bardzo, bardzo fajnie, więc sobie go tutaj wybiorę. Chciałbym zobaczyć jego kartę w FIFA, na pewno bym sobie ją przetestował, jeżeli budżet by na to pozwolił. Na pewno też jakieś openingi tutaj z Totsów się pojawią na moim kanale, więc możecie po prostu wyczekiwać. I dalej na środkowego pomocnika numer 3 myślę, że w moim składzie możemy sobie wybrać tutaj kurde, no ten Valverde mnie kusi, bo naprawdę on gra sobie spoko, ale nie będę go wybierał, tak jak mówię, bo jednak jestem kibicem Barcelony i chyba rozumiecie. I wydaje mi się, że postawię sobie tutaj na zawodnika, wydaje mi się, że postawię sobie tutaj na zawodnika, kurde, jednak muszę się chyba chwilkę zastanowić, bo jednak tak nic mi się nie rzuca w oczy, ale dobra, wybiorę sobie tego Nkunku, bo tak, tego Nkunku, czy Cygankow. Ten Cygankow też spoko grał w sumie w Lidze Mistrzów z Dynamo. Albo dobra, wiecie co, postawię tego Valverde, bo naprawdę, no może i Realu nie lubię, ale wydaje mi się, że będzie miał on spoko kartę, tym bardziej, że chłopak naprawdę spisuje się bardzo dobrze, z tego co widziałem, więc dlaczego by nie. No i przechodzimy oczywiście do napastników i tutaj kogo mamy z takich ciekawszych postaci w napastnikach? Czy będzie może jakiś Polak, może jakiś Kylian Mbappe? Z tego co widzę na razie tutaj nikogo ciekawego nie ma, jest Ilicic, więc może ktoś dobry będzie, jest Kin, czy tam, nie wiem jak się go czyta, bo to jest Włoch, więc to tam oni mogą to różnie czytać. Ważne, że wiemy o kogo chodzi. Aha, no i żadnego Polaka niestety nie ma. Jest ten Ilmaz, który wpakował ostatnio 3 bramki Holendrom, z tego co się nie mylę. Ale dobra, wiecie co, na pewno na pierwszy rzut oka wsadzę sobie tutaj tego Kina, bo naprawdę jego gra, szczególnie w Lidze Mistrzów, podobała mi się naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Bo tam chyba nawet bramkę strzelił z tego co pamiętam, więc bardzo, bardzo spoko. Na pewno Ilicic, bo w Atalancie naprawdę, naprawdę wykonuje spoko tutaj rolę. Z tego co pamiętam, no to niestety w Lidze Mistrzów siedział na ławce chyba, jak grali ten mecz rewanżowy, tak mi się wydaje, ale Ilicica sobie tutaj na pewno umieszczę. I ostatnim zawodnikiem, który będzie domieszczony, tutaj jest, widzę, Belotti, więc na pewno PLK Damian bez sobie go tutaj umieści. Tak mi się wydaje, pozdro dla tych, co wiedzą o kogo chodzi. Ale wydaje mi się, że tym trzecim zawodnikiem, który będzie sobie tutaj idealnie dopełniał właśnie mój ten skład Team of the Season, będzie to, wydaje mi się, że Pellegrini, ponieważ naprawdę oglądam sobie wszystkie mecze Ligi Europy i naprawdę Roma ostatnio grała z Ajaxem i naprawdę ten Pellegrini sobie strzelił bramkę z rzutu wolnego, coś tam sobie śmigał tu w środku pola, tu na skrzydle. No i niestety tutaj nie widzę innego wyboru, chyba że ten Ilmaz, ale na przykład oglądałem dzisiaj mecz tutaj Lille, czy tam nie wiem jak to się czyta, no i naprawdę no nie zachwycił mnie, przegrał mi kupon, ale dobra, mniejsza. No i wydaje mi się, że chyba mój skład będzie wyglądał następująco, tutaj jeszcze się tylko zastanowię, czy nie ma na pewno jakiegoś fajnego innego wyboru. Jest znowu ten Joselu, który był nominowany właśnie do Toty, ale wydaje mi się, że to będzie spoko. No i co? I najbardziej oczywiście kibicuję Piotrkowi Zielińskiemu, bo chciałbym sobie zobaczyć jego kartę właśnie w takim W takim stylu na pewno też chciałbym, żeby piłkarz z Ekstraklasy się pokazał tutaj w takiej drużynie i też kibicuję temu Kinowi, bo naprawdę ten zawodnik wierzę w to, że jeszcze kiedyś będzie tutaj na szczycie po prostu tych wszystkich zawodników i naprawdę, no, to są moje chyba przewidywania, znaczy nie przewidywania, tylko po prostu tak jakbym chciał, żeby ta drużyna wyglądała, a wy oczywiście możecie pisać w komentarzach, jak wy zagłosowaliście i zapraszam też również do głosowania i wyczekujcie kolejnych filmów z otwierania paczek na Totsy i też będzie ruszała na moim kanale nowa seria, o której więcej możecie się dowiedzieć na Discordzie, do którego macie zaproszenie w opisie, więc siemano, yo!